Z Ewangelii według świętego Mateusza. Będziesz miłował Pana Boga swego. Przykazanie, czyli nakaz. Bóg każe nam kochać. Bardzo dziwne, dlatego że jeżeli mówimy o uczuciu miłości, to nikt nikomu nie może go nakazać, nikt nikogo nie może zmusić do miłości. Jest taki bardzo głupi film pod tytułem Bruce Wszechmogący, w którym amerykański komik dostaje szansę, by przez chwilę mieć całą boską władzę. I orientuje się bardzo szybko, to bardzo ważny i mądry moment tego głupiego filmu, że jest w stanie wszystko zmienić, naprawić, odpowiedzieć na wszystkie potrzeby, prośby, ale jednego nie może zrobić. Nie może kobiety, którą kocha, zmusić do tego, by kochała jego. I to jest dramat Pana Boga. W dzisiejszym Słowie Bożym słyszymy: będziesz kochał, będziesz kochał. I to dla nas tak po ludzku brzmi, już to kiedyś mówiłem i to jest dla mnie zawsze takie piękne, jak obietnica. Przyjdzie dzień, kiedy będziesz miłował. Przyjdzie dzień, kiedy będziesz kochał. Będziesz kochał. Czas przyszły. Ale jest w tym także inna myśl. Będziesz kochał to nie nakaz uczucia, bo uczucia, emocji nie można nakazać. To dużo głębsza definicja miłości. Bóg wie, że miłość tak naprawdę to jest decyzja. Decyzja, że będę kochał. Niezależnie od tego, co czuję, albo od tego, że nic nie czuję. Ja decyduję kochać. Nie za coś, ale wbrew wszystkiemu. Nawet wbrew sobie chcę kochać. I taką decyzję można podjąć, by wypełnić Boże przykazanie. Do zobaczenia jutro.